Świat całować.
Buteleczkę wódki i owinko.
Dobry panie, pozwól nam.
Startujemy, hej!
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. O nie, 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 byle nie do Warszawy.
I już, kochani, grzechoteczki podajemy dalej. Jak dojdą do końca, to przekazujemy na początek. I zapraszamy tutaj bliżej, bliżej do mnie podejdźcie.
Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu lip,
Tak jest. Wyciągamy, wyciągamy tych panów. Chodźcie, flaszeczkę można wygrać. Chodźcie, panowie.
leżeć w trawie, liczyć chmury, dobrym i wesołym być,
Zimna flaszka na takie upały to naprawdę to jest... To nie są żarty, kochani.
a prywatnie być blondynem, mieć na głowie włosów las
A prywatnie i piwo pić, i piwo pić, piwo pić, piwo pić.
i na łóżku baldachimem robić coś nie jeden raz.
I kto za tym śpiewa? Wszyscy!
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
I w drugą stronę, w drugą stronę lecimy, hej!
Nie do Warszawy.
Hej, opa!
Być ponadto, co nas boli, co ośmiesza tylko nas.
Świetnie, świetnie, grzechoteczka do tyłu.
Beczkę soli, dobry panie, Tym zielonym pan temu zrobi, o!
Tabury, pięknie. Nie oglądać czego?
Nie oglądać wiadomości, paru gościom krzyknąć
Wiadomości, tak jest. Pas!
złotej rybce ogryźć za to, co przyniosła nam.
I grzechoteczka do tyłu, jeszcze, jeszcze. Zaśpiewajmy refren, kochani.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
Do Warszawy.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze.